Cześć! Chciałbyś zobaczyć, jak skonfigurować Cisco Call Managera na routerze Cisco? Minimalna instalacja, dwa telefony, jeden router. Jak połączyć wszystko razem ze sobą? Jeżeli tak, to dzisiejszy odcinek będzie właśnie o tym. Zacznijmy od architektury. Mamy tutaj naszą topologię, dwa telefony 7960 A i B, jakiś przełącznik L2 i router, który będzie nam tutaj służył za Call Managera. Rozpoczynamy konfigurację od adresacji, czyli możemy wejść teraz w konfigurację routera R1 i zaczynamy konfigurację od interfejsu ethernetowego. Podnosimy interfejs. Na razie telefony nie będą podłączane, ale możemy tutaj moduł zasilania, ponieważ to nie jest przełącznik PoE, podłączyć od zewnątrz. Packet Tracer daje nam taką możliwość. O, jeden jest podłączony, widać, że już jest zielony. Drugi podłączymy później. Kontynuujmy adresację, czyli mamy teraz interfejs Fast Ethernet 00, ten interfejs od strony LAN-u na R1 i przypisujemy adres IP z końcówką 1. Następnie konfiguracja DHCP. Będziemy obsługiwać czy serwować DHCP z routera i tutaj w tej naszej puli określamy sieć 10.0.0.0, maska 8 bitów, domyślna brama to nasz router z końcówką 1, opcja 150 to jest wskazanie serwera TFTP dla telefonów, żeby wiedziały, skąd sobie mogą ściągnąć oprogramowanie. Następnie konfigurujemy serwis Call Managera. Zaczynamy od maksymalnej ilości obsługiwanych telefonów. Tutaj w tym przykładzie 5. Oczywiście zależy to od platformy, jaki router mamy i jakie mamy możliwości. Maksymalna ilość linii obsługiwanych też 5 linii telefonicznych. Wskazujemy, na jakim adresie Call Manager będzie nasłuchiwał z końcówką 1. Mamy tu jeden adres na naszym routerze. Następnie autoprzypisywanie linii telefonicznych do telefonów, do aparatów. Kolejnym krokiem będzie konfiguracja poszczególnych profili dla telefonów, czyli dla telefonu pierwszego określenie numeru, pod jakim będzie dostępny 0001, dla telefonu drugiego numer 0002, I możemy wykonać test. Czyli teraz możemy sobie sprawdzić, czy telefon jest podłączony do zasilania. Telefon A nie jest, telefon B jest. Teraz oba są podłączone już do zasilania. Na przełączniku jeszcze możemy skonfigurować Voice VLAN, tak żeby z wyższym priorytetem traktować ruch głosowy. W naszym laboratoryjnym środowisku nie ma to większego znaczenia, ale oczywiście w produkcyjnym należałoby tak zrobić, więc pokazujemy. Tutaj interface range dla wszystkich portów na przełączniku, switch port mode access i że to będzie VLAN pierwszy i to będzie VLAN voice, czyli głosowy. Oczywiście w praktyce, jeżeli chodzi o produkcyjne środowiska, to najczęściej jest to ten sam przełącznik co pecety, w związku z tym trzeba skonfigurować trochę inną politykę klasyfikacji do voice VLANu, ale ideę tutaj masz okazję zaobserwować. Dobra, zobaczmy teraz dwa telefony. Mamy już tutaj, konfigurują się, czyli musimy poczekać, aż one się skomunikują z call managerem, z routerem, dostaną odpowiednią konfigurację, będą gotowe do użycia. Dobrze, i już jesteśmy na etapie, że są telefony gotowe do użycia. Spróbujmy wybrać jakiś numer nieprawidłowy, czyli z jedenastką i widać, że dostaliśmy z call managera informację numer nieznany. Ten po lewej to jest telefon pierwszy, czyli A, ten po prawej telefon B. Dobra, to spróbujmy inny numer. Teraz jedynkę, czyli własny numer wybrać i od razu jesteśmy zajęci, no bo sami do siebie próbujemy dzwonić. No i na koniec spróbujmy wybrać numer sąsiada, telefon B z końcówką 2. Dzwoni, czyli dzwonimy sobie z tej strony i widać, że dzwoni nam telefon, jesteśmy połączeni, możemy rozmawiać. Odłożyliśmy słuchawkę, czyli połączenie zostało zakończone. I to tyle, jeżeli chodzi o przykład konfiguracji takiej bardzo podstawowej call managera Ciscowego. Oczywiście do większych implementacji to się słabo nadaje, ale jeżeli chcesz posłuchać więcej na temat teorii, doświadczeń, przypadków użycia, to zapraszam Cię do mojego podcastu. Tam rozwinę bardziej tą część teoretyczną. Jeżeli chciałbyś zobaczyć kolejne konkretne polecenia w formie artykułu, to też Cię zapraszam na mojego bloga. Pod tym wideo będzie informacja też o tym artykule. Tyle na dzisiaj. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia już za tydzień.